Trzecia cyfra w nazewnictwie laptopów Della mówi nam o jego generacji. Kiedyś, przed generacją ósmą, w laptopach, w tych nazwach tych laptopów mieliśmy literę E i świadczyło to o tym, że mogliśmy do takiego laptopa podpiąć stację dokującą ePort. Od generacji ósmej wzwyż już tego slota na ePort nie ma. Wyglądało ono tak. Z tej stacji dokującej na ePorcie korzystały laptopy Della od generacji pierwszej do siódmej, czyli na przykład E6410, E6430, E5450 albo E7470. Natomiast jeżeli chodzi o Dell Precision, to laptopy, które z niej korzystały, miały na początku literę M oraz jeszcze były to generacje pierwsze i drugie, czyli 7510 na przykład i 7520. Od ósmej generacji wzwyż tych laptopów nie mamy już złącza ePort, natomiast możemy skorzystać ze stacji dokujących na USB-C, które obsługują raz, że wyższe rozdzielczości monitorów, wyższe odświeżanie, możemy podłączyć do nich większą ilość urządzeń peryferyjnych i możemy również oczywiście zasilać za jej pomocą laptopa. W późniejszych generacjach laptopów marki Dell oczywiście podłączamy tak samo jak w przypadku Latitude'ów stację dokującą na USB-C, a w jeszcze nowszych modelach mamy do dyspozycji podwójne złącze Thunderbolt, które możemy wykorzystać do podłączenia stacji z większym zasilaniem do obsługi jeszcze wyższych rozdzielczości i monitorów o wyższym odświeżaniu.